Nauczycielu, chcielibyśmy jakiś znak. Tak mówią faryzeusze uczeni w piśmie do Pana Jezusa, na co Pan Jezus raczej się niecierpliwi. Odpowiada im: plemię przewrotne i wiarołomne żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku proroka Jonasza. My też żyjemy dzisiaj w takiej społeczności, która bardzo pragnie znaków. Mamy tych znaków mnóstwo wokół siebie. Pan Jezus, tłumacząc swoją odmowę zrobienia czegoś na pokaz, opowiada o tych, którzy byli w Niniwie i nawrócili się na słowa Jonasza. Potem mówi o królowej Sabie z południa, która przybyła, aby słuchać mądrości Salomona z tak daleka, i podsumowuje te dwie sytuacje, mówiąc: a tu jest coś więcej niż Jonasz, a tu jest coś więcej niż Salomon. Tym więcej jest oczywiście Pan Jezus. To On jest tym znakiem, który został nam dany i innego nie potrzebujemy. Chociaż co jakiś czas Pan Bóg daje nam znaki. Najpierw była pandemia, straszne rzeczy się działy i jakoś nie widzieliśmy wielkiego powrotu ludzi do Pana Boga. Teraz mamy wojnę blisko naszej granicy z Ukrainą, też to jakiś znak jest i też nie widzimy jakiegoś nawrotu do Pana Boga. Ani Pan Jezus nie wystarcza, ani pandemia nie wystarcza, ani wojna nie wystarcza. Jakiego znaku byśmy jeszcze chcieli?